Witam wszystkich, tu Hikomikos i jak zapewne wiecie, pojawiła się wersja Pokemon Shuffle Mobile, którą Wam spróbuję zaprezentować. Przyciemnię troszeczkę, aby można było skupić się bezpośrednio na wyświetlaczu. Mm. Teraz lepiej. Sekunda. Po uruchomieniu aplikacji wyświetla nam się informacja, aby wprowadzić swój wiek. No, trochę stary już jestem. Może, możesz korzystać z tej aplikacji bez płacenia. Możesz grać. Pa, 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 pa. Ładowanie, ładowanie. I tak, Pokemon Shuffle Mobile. Start tradycyjnie. Dodatkowo mamy reklamę najnowszego dodatku X Y Ancient Origins, wersja jeden zero. Aktualizacja, ale tutaj zaczniemy. Dziękujemy za pobranie. Mamy tu możliwość transferu danych z konsoli Nintendo trzy D S. Jeśli chcemy tego dokonać, musimy podać kod, ale ja tego nie będę robił. Zacznę tutaj nową grę. Pierw musimy jednak zaakceptować warunki korzystania z aplikacji w angielskiej wersji i japońskiej, ale to jest wszystko to samo. Wprowadź nazwę użytkownika. Hikomikos. Ok. Aktualizacja jest dostępna. Poczekamy, aż się zainstaluje. Dobra, super. W przypadku aplikacji mobilnej mamy możliwość bezpośrednio pobrania mm, kamienia ewolucji do Pokemona Lucario, Lucarionite, za pomocą specjalnego <clears throat> kodu, który znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Mamy tak, serduszka, które pojawiają nam się co trzydzieści minut, jedno. Jedno serduszko pozwala nam na zagranie jeden raz w daną grę.
Gra jest bardzo prosta. Mamy określoną ilość ruchów. W, w tym przypadku w tej rundzie pierwszej mamy osiem. Musimy połączyć Pokemony w dany sposób, aby ym, były w co najmniej y, linii trzech Pokemonów. Mamy tutaj na przykład Azumarilla. Spróbujemy połączyć je w trójkę. Proszę bardzo, zaatakowany Pokemon Espurr. Zabraliśmy mu trochę punktów życia. No i jeśli cały pasek punktów życia dojdzie do zera, wtedy pokonanego Pokemona mamy szansę <clears throat> złapać. Za pomocą różnorodnych kombinacji możemy tworzyć yy, właśnie yy, komba, które dają nam więcej punktów. Przykładowo tutaj spadł P J. No i poziom życia dotarł do zera. Koniec. Dostaliśmy bonus za niewykorzystane punkty, nie, nie, niewykorzystane ruchy. I teraz mamy możliwość złapania tego Pokemona. Szansa na złapanie Pokemona zależy od poziomu i od ruchów, które nam zostały. To jest szansa tradycyjna, a z, z ruchów, które nam pozostały na żółto, właśnie tutaj zwiększyła nam się szansa na jego złapanie do maksimum. A więc dotykamy Pokebola, aby rzucić i złapać naszego pierwszego Pokemona. Pięknie. Złapaliśmy Espura. A więc tak, pierwszy poziom mamy za sobą. Rank, rank, w rankingu super w ocenie przejścia tej planszy. To są takie oceny. Dobra, kolejny poziom, Bulbasaur. Mam siedem ruchów. Możemy przy każdej, przy każdej planszy wybrać sobie cztery Pokemony ze złapanych, które nam pomogą w pokonaniu właśnie danego poziomu. Wybieramy Espura, bo, na, bo tylko jego mamy tutaj. I możemy kontynuować. Za pomocą monet, coinsów, które zdobywamy pod koniec każdej planszy, możemy zakupić sobie dodatki w grze, które ułatwiają nam przejście. Na przykład dodatkowe pięć ruchów albo półtora razy więcej yy, punktów doświadczenia. Tutaj dodały nam się automatycznie te ruchy. W, te, w tej rundzie na przykład mam dwanaście ruchów zamiast standardowo siedmiu. I tutaj trzeba o, zrobić jakieś kombinacje fajne. Spróbujmy może tak.
I tu się posypie. No i świetnie, kolejna plansza za nami. Pojawia się szansa na zdobycie tego Pokemona. dziewięćdziesiąt pięć procent. Na początku w tych pierwszych planszach, wiadomo, to jest samouczek. Takie podstawy, no to mamy szansę na złapanie dziewięćdziesiąt pięć procent, ale w późniejszych już będzie nieco trudniej. Na przykład w setnej czy którejś tam planszy. Wraz z aktualizacjami <clears throat> pojawiają się nowe plansze w grze, nowe eventy. <clears throat> Squirtle, wodny Pokemon. Przyda mi się zoptymalizować drużynę, dlatego że Bulbasaur jest roślinnym i będzie, jego ataki będą super efektywne właśnie na Squirtlu. Mm, już pokażę wam, jak to działa. Tylko pierw zrobię może taki ruch. I tu. Bulbasaur super efektywne. Trawa jest super efektywna na wodne. Roślinne Pokemony są super efektywne na wodne Pokemony. Wodne Pokemony, wodne ataki Pokemonów są super efektywne na ogniste typy Pokemonów, a ogniste ataki Pokemonów są super efektywne na roślinne typy Pokemonów. Zresztą każdy z was, kto grał w Pokemony, wie, na jakiej zasadzie to wszystko działa. No i mamy Squirtla również. Świetnie. trzysta monet za przejście tej planszy zdobyliśmy. Dodatkowo Pokemony wraz z, z przechodzeniem plansz zdobywają punkt doświadczenia. Te punkty mm, doświadczenia yy, sprawiają, że Pokemon zwiększa swój poziom, przez co zadaje większe obrażenia przeciwnikowi. Czyli tutaj staramy się wodnymi pokonać. No to zróbmy może... Nie chce mi się. I już, i już.
To jest świetna gierka dla zabicia czasu. Zwłaszcza, że serduszka ładują nam się co dwie i pół godziny, żeby mieć maksymalną ilość pięciu serduszek. To można sobie pograć w wolnych chwilach. Um, jeśli nam się skończą serduszka, to mamy możliwość dokupienia właśnie serduszek albo klejnotów. Mamy możliwość dokupienia klejnotów, które można wymieniać na serduszka, ale o tym za chwilę. Eevee, normalny. Hmm. Tutaj mamy dwadzieścia procent szansy na złapanie Pokemona, a dlatego, że została nam określona ilość ruchów, to mamy mnożnik procent dodatkowo. pięćdziesiąt procent szansy jest w tej chwili. No i niestety nie udało się. Jeśli tak się zdarzy, mamy możliwość użycia Great Balla. Super piłki, tak? On, zakup tego mm, Great Balla mm, możemy zrobić za pomocą właśnie coinsów, monet, które zbieramy przy przechodzeniu planszy. I proszę bardzo, wraz ze zdobytymi punktami doświadczenia Squirtle oraz Espurr zdobyli poziom drugi. Mhm, złapany Eevee, świetnie. Jako że to był samouczek i tutaj udało się przejść, zdobyliśmy klejnot, który możemy wykorzystać właśnie tutaj w sklepiku. Za klejnoty możemy dostać tak: sześć serduszek za jeden klejnot, dwadzieścia serduszek za trzy klejnoty, czterdzieści dwa serduszka za sześć klejnotów i osiemdziesiąt siedem serduszek za dwanaście klejnotów. Czym większa ilość wydanych klejnotów, tym więcej dostajemy serduszek procentowo tutaj z bonusami. Klejnoty możemy również wymieniać na monety, które są bardziej przydatne według mnie w grze, ponieważ serduszka nam się zawsze zregenerują, a monety nie.
W tym przypadku musimy wymienić na sześć serduszek i mamy dodatkowe serca dla siebie. Powrócimy teraz. Co tutaj mamy? Mamy opcje. Możemy sobie zmienić ustawienia dźwięku, wyłączyć muzykę, efekty, powiadomienia o odzyskanych tych. Tak, mam tutaj wszystko włączone. Aktualizacja, kody, połączenie z Facebookiem, informacje jak grać. No to tutaj wszystko starałem się Wam powiedzieć, że trzeba połączyć trzy w jeden. Dodatkowe mm, mega ewolucje to zaraz dojdziemy. Dobra. Profil użytkownika, Hikomikos. Cztery główne Pokemony, których używamy, wyświetlają się znajomym, których spotkamy przez Street Pass, ale to tylko na konsoli Nintendo trzy D S. Tutaj yy, w sumie nie wiem, nic nam nie daje taka prezentacja tego profilu w wersji mobilnej, tylko właśnie na konsoli ma to większy sens. Dobra, zaczynamy kolejnym planszę. P J, tak? I tak, mamy tutaj odliczanie. Yy, pojawiła nam się trójka, czyli za trzy ruchy nasze P J użyje specjalnego ataku. W tym przypadku przestawi nam tu barierę drewnianą, którą można w łatwy sposób zniszczyć, jeśli połączymy Pokemony obok niej. Tu była połączona trójka, obok niej, trójka Pokemonów obok niej i przez to została zburzona. Yy, co ja robię? Tutaj chciałem. Kolejna przeszkoda. Czym więcej przeszkód nam się pojawi na planszy, tym trudniej będzie nam przejść dany poziom. Dlatego najlepiej pozbywać się ich na bieżąco, żeby nam tutaj nie zagraciły całej planszy. W późniejszych, wyższych poziomach to dopiero będzie bardziej skomplikowane. Tutaj sześćdziesiąt procent szansy wraz z pozostałymi ruchami osiemdziesiąt osiem procent. W zależności od tego, ile wam zostanie ruchów, tyle będziecie mieli procent szansy na złapanie. No i kolejny Pokemon do kolekcji. Uda mi się dojść. Tutaj przy dziesiątej planszy jest Mega Audino. Fajnie by było, gdyby udało mi się w tym filmiku to pokazać.
<clears throat> Togepi. Typ Fairy. Tu, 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 tu. Dobra. Pokonany. A, czyli jeszcze jak dotykamy, to można pomijać niektóre animacje. Jednak przy łapaniu to nam nic nie da. Złapany Togepi, fajnie, rank znowu na super. Do Pokédexa dodany. Pichu będzie trudno złapać. Z tego co pamiętam, na konsoli jego też było trudno złapać. To jest specjalny poziom, który, w którym możemy grać tylko trzema Pokemonami. Dlatego pierwsze trzy wybierają nam się. Po wciśnięciu optymal, optymalizacji na, los, e, komputer przelicza bezpośrednio, które najlepsze Pokemony byłyby dla, dla tej rozgrywki. Jednak jeśli wejdziemy tutaj w Pokeball, możemy zmieniać dowolnie konfigurację Pokemonów. Dobra, kliknąłem anuluj, no to nic. Kontynuujemy. No i mamy drewniane bloki, które nam będą przeszkadzać. Można je łatwo zburzyć, jak widzicie. Cztery ruchy jeszcze mam, a dopiero połowa tego punktów życia. Mm, jakoś superowo specjalnie to nie będzie. Pam, pam, pam. dwadzieścia jeden procent szansy na złapanie. No to raczej nie, uciekł. Mamy możliwość do kupienia za cztery tysiące. Poczekaj, czekaj. Nie, nie masz wystarczającej ilości tych. Yy, za, czte-, yy, za klejnot dostaniemy cztery tysiące monet. Miałem możliwość jego zakupienia, ale nie będzie to konieczne. Jeśli nie złapiemy danego Pokemona, mamy możliwość w każdym momencie powrócenia do danej planszy i rozpoczęcia jej jeszcze raz. Ja jednak w tym filmiku tego nie będę robił, bo chcę wam pokazać mega ewolucję jeszcze.
Trzy serduszka zostały. No, udało się pominąć. sześćdziesiąt procent szansy, razem z tym to dziewięćdziesiąt. I proszę bardzo. I tak, Mega Audino będzie tutaj. W tej planszy mam piętnaście ruchów. Można dokupić dodatki, ale mam nadzieję, że nie będą one konieczne. Mega Audino jest silniejszy i będzie nam tutaj więcej kłopotów sprawiał na planszy. Co ruch będzie nam tutaj kostkę jednego Pokemona zamieniał właśnie w kostkę. No to zróbmy to tak. No i pokonany. Przy pokonaniu Pokemona z Mega Ewolucją dostajemy kamień ewolucji do tego Pokemona. Audinite, który pozwala ewoluować. Audino.
Dodatkowo za przejście dziesięciu plansz, w tym przypadku to było chyba całe miasto podstawowe, dostaliśmy klejnot. I dostaliśmy pięć serduszek, które możemy wykorzystać w kolejnych planszach. Sandy Bazaar. Zaczynamy od kogo? Od Happiny. W tym przypadku możemy wykorzystać właśnie Audino z kamieniem mega ewolucji. I działa to na takiej zasadzie, że nasz Audino mm, pojawia się na planszy i tu mamy pasek statusu jego ewolucji, me-, jego mega ewolucji. Jeśli pasek dojdzie do końca, to możemy ewoluować go. To automatycznie przemienia się w Mega Audino po połączeniu właśnie Pokemonów. Jeszcze raz tu połączymy i pasek znowu wzrósł, jeszcze tu na dole, tak? I mega ewolucja. Każdy Pokemon z mega ewolucją posiada specjalny atak, a w tym przypadku Audino co robi? Yy, wybuchają Pokemony dookoła niego, zwiększając tym liczbę zadanych obrażeń Pokemonowi. Tutaj na środku, jeśli to zrobię, to wybuchnie więcej. O, widzieliście zresztą. Dobra. Hmm. I tu też fajnie będzie. No i proszę, kolejna plansza. Już jedenasta. No i kolejna z Mareepem. Dodatkowo odblokowaliśmy specjalną planszę. I tutaj mamy dodatkowe rzeczy jak aktualizacja. Tak, jeśli zamienisz Pokemony.
Dobra. Aktualizacja pobrana. Prawdopodobnie z serwerów mamy event jakiś specjalny. Za zalogowanie się codziennie i połączenie z internetem dostajemy bonus w postaci w tym przypadku pięciuset monet. Yy, dobra. Wobbuffet, dzienne Pokemony oraz Mew, którego możemy spotkać. Nie pamiętam, czy na konsoli Nintendo trzy D S udało mi się go spotkać. A tu jest, są nasze specjalne Pokemony. Mm, Mew. dwadzieścia siedem dni do końca. W przypadku psychicznego to walczący byłby chyba super efektywny. Mamy tu ruchów dwadzieścia i trzeba, mamy możliwość wykorzystania dodatkowych dodatków do gry. Dodatkowych przedmiotów do gry. Plus pięć ruchów, mnożenie punktów doświadczenia. Zaczynamy z mega ewolucją na początku gry. Minus jeden complexity to jest po prostu o jednego Pokemona mniej na planszy, przez to łatwiej robi się combo i inne. Disruption delay, opóźnienie właśnie tych y, przemian kamieni i innych rzeczy. Attack power y, pozwala na podwojenie punktów obrażeń y, zadanych Pokemonowi przeciwnikowi. W tym przypadku to nie zakończy się jakimś sukcesem, bo te Pokemony na pierwszych poziomach, jak widzicie, są bardzo słabe. Zobaczymy. Nie, jednak trzeba po prostu przejść trochę. Z takimi to daleko nie zajdziemy. Hi, hi, hi. Mega ewolucja. I co z tego, skoro słabo? Słabo mi idzie. Mało tych punktów obrażeń. Nie, Facebook głupi. Jeszcze brakuje tego. Mogłem go wyłączyć, ale zapomniałem, sorry.
Mech. No, no bez kitu. Wiedziałem, wiedziałem, że tu, tu, tu to podrzucę. I ostatni ruch. Przegrana, niestety. Nie udało się. I właśnie w takich momentach mamy możliwość wymiany, wymiany jednego klejnota na dodatkowe pięć ruchów, ale tego nie będziemy robić. W ten sposób myślę, że zaprezentowałem Wam mniej więcej, jak ta aplikacja wygląda. Zachęcam Was do, do jej pobrania oraz y, ocenienia jej na pięć gwiazdek y, w sklepie, z którego ją pobierzecie. Czy to będzie na Androida, czy na inne urządzenia. Zostawcie komentarz tam i pięć gwiazdek, jeśli możecie. No to wszystko. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.